Poznaj naszą kolekcję herbat japońskich, inspirowaną jednym z najpiękniejszych świąt w Japonii – hanami, czasem kwitnienia wiśni.
Hanami to nie tylko podziwianie kwiatów, ale głęboko zakorzeniona w japońskiej kulturze tradycja celebrowania przemijającego piękna.
Nasze wyselekcjonowane herbaty japońskie to podróż po bogactwie i różnorodności herbacianej tradycji Kraju Kwitnącej Wiśni.
Shincha, Gyokuro, Sencha, Bancha czy Matcha to prawdziwe skarby herbacianego świata, znane z wyjątkowej świeżości i bogatego profilu smakowego.
Odkryj harmonię i równowagę w filiżance herbaty z naszej japońskiej kolekcji, bo jak uczą nas Japończycy, najpiękniejsze chwile, choć ulotne, warto celebrować z najlepszą herbatą.